Wciąż czekam.
Ło. Ale ładuje. Skubany.
Nie jestem jeszcze gotów.
Mamy...
Jestem ciężko ranny.
Zaraz mamy jakiego? Mamy klucznika. Wylosował nam się klucznik. I to lubię właśnie w Nephalem Riftach, że nigdy nie wiadomo, co się nam wylosuje.
Niestety nie mogę. Potrzebuję pomocy.
O, to jeszcze nam jeden został.
Za mało furii. Potrzeba więcej czasu.
Tutaj jeszcze.
Wciąż czekam.
Aż tego. Film nagram z tym klucznikiem. Później obrobię, wrzucę na fanpage'a i wrzucę na YouTube.
Nie jestem jeszcze gotów. Jestem ciężko ranny.
Będzie trzeba troszeczkę uważać tutaj. Zobaczcie, co ten klucznik robi.
Potrzeba więcej czasu. Jestem ciężko ranny.
Oby tylko nie paść. Tutaj trzeba bardzo, ale bardzo tutaj ostrożnie z nim.
Wciąż czekam.
Trzeba ostrożnie z nim postępować.
Nie jestem jeszcze gotów.
Myślę, że go ubijemy, ale powolutku, powolutku.
Potrzeba więcej czasu.
Już mam prawie połowę ubitego.
Jestem ciężko ranny.
A co dzisiaj na streamie gramy Nephalem Rifty i za chwilę Bantisy sobie polecimy.
Nie jestem jeszcze gotów. Jestem ranny. Zostałem uleczony.
Kuleczkę mamy. I ładujemy pana. Ładujemy, już połowa jest.
Wciąż czekam.
Klucznik mi się wylosował pierwszy raz. Jeszcze nigdy mi się nie wylosował klucznik.
Potrzeba więcej czasu. Potrzebuję furii.
Trzeba wziąć kuleczkę i ładujemy dalej tego klucznika.
Potrzebuję pomocy. Wciąż czekam.
No, no, ja też czekam.
Jestem ciężko ranny. Oberwałem. Potrzeba więcej czasu.
Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Tu jesteś, dobra.
Jestem ranny. Nie jestem jeszcze gotów.
Ale ładuję, ale ładuję. Zimno, o kurczę, okej. Chodź tutaj. Albo ty, albo ja.
Wciąż czekam.
No, ty.